Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku Luźnego Grania, a w tym luźnym graniu Epic dał nam jedną grę i tutaj mamy Monument Valley do odebrania do 11 września do godziny 17.
Wow.
Zapraszam serdecznie. Okej, tutaj mamy listę najnowszych subskrybentów. Przy okazji dzięki, że tu jesteście, klikacie, komentujecie, oglądacie po prostu najzwyczajniej w świecie za to, że tu jesteście. Mamy Monument Valley bezpłatnie do odebrania, jak wspomniałem wcześniej, do 11 września. To jest gierca jakaś logiczna. Może być problem. Wyrusz w podróż ku przebaczeniu przez niemożliwe środowiska pełne iluzorycznych łamigłówek. Manipuluj obiektami i twórz kolejne ścieżki, aby odkrywać nowe, surrealistyczne i tajemnicze światy tej medytacyjnej, spokojnej grze logicznej. Medytacyjna, spokojna gra logiczna. Moje ulubione. Przygodowe, rekreacyjne łamigłówki, tryb tylko i wyłącznie dla jednego gracza. Odkryj Monument Valley, współczesny klasyk oraz teraz dostępne napisy. Dostępne osiągnięcia, mamy osiągnięcia, DLC i dodatki. Mamy DLC za 9,50 i to jest po prostu Forgotten Shores. Ok, tutaj mamy po prostu normalnego DLC-ka, który nam dodaje najzwyczajniej w świecie 8 nowych rozdziałów pełnych przygód i iluzji, czyli 8 rozdziałów to nie wiem, 8 map, czy rozdział składa się z kilku map, no nieważne, nawet jeżeli to po najniższej linii oporu za 9,58 dodatkowych map. I to jest DLC, a nie 50 zł za ścieżkę dźwiękową. Uzyskanie od graczy w ekosystemie Epic Games 4.9, no to powinno być lepsze od Red Dead Redemption 2. Windows 7, Service Pack 1 plus wersja 64-bitowa. Oni powinni to już dawno zaktualizować, ponieważ Windows 7 stracił wsparcie dawno, dawno temu w trawie. Intel Core i5, 8 GB RAMu, i tu, i tu 8, i tu, i tu, i 5, 460, Nvidia GeForce GTX, to jest wszędzie to samo, 1, 1, 1, Direct 11, Direct 11, 1 GB wolnego miejsca na dysku. Konta, na których należy się zalogować, to jest Epic ID. Wersje językowe to nie dotyczy, czyli najprawdopodobniej w ogóle nie ma żadnego, a nawet jak szuszel. Napisy mamy tutaj. Nie ma polskiego, ale oczywiście jak nas tutaj Epic przyzwyczaił do tego, że no nie przykładają się do opisów swoich gier. Zapraszam na gameplay. No okej, i zaczynamy od razu, tak? Kliknij ścieżkę, aby przemieścić się. Przytrzymaj i obracaj. To. Jak to się... Aha, tak, dobra. No dobra. A jak dojdę do końca?
Okej. Pierwsza mapa i już mamy pewne trudności. <laughs> Sorka, będę często się wyłączał, będę mutował mikrofon ze względu na to, że jestem troszkę <clears throat> niedysponowany, chory i takie tam. Monument Valley. Coś mnie tam przewiało i nie chcę puścić, skurczysyństwo, skurczybaństwo. Dobra. Monument, Enter the Valley. Ciekawe, ile procent osób przeszło. <laughs> Dostało to osiągnięcie. Dobra, okej. Monument. Monument, monument. Jeden. Okej, dobra, to są jakieś rozdziały, tak? No dobrze. Dwa. To był pierwszy rozdział, teraz drugi. To są opcje. Dźwięk, muzyka. O, jest po polsku właśnie, chciałbym zauważyć, co po polsku miało nie być. Oho. Widzę, że menu to jest dobrze zrobione. Wszystko się zgadza. Dobra, dwójeczka. No nie mamy innego wyboru. Rozdział drugi. Ogród, w którym Ida wyrusza na misję w poszukiwaniu wybaczenia. Mam nadzieję, że mnie widać, mam nadzieję, że się nagrywa i mam nadzieję, że się nagrywa bardzo dobrze, ze względu na to, że trochę poszperałem w tym OBS-ie i mam nadzieję, że wszystko będzie git. Okej. Gdzie jest ta Ida? Tepnie się tu, czy coś? Nie, tu jest. <laughs> Tu i ona się tepnie? Nie wiem. Dobra, idziemy. Pik. No dobrze. A, dobra. Teraz trzeba tutaj przejść z powrotem. Okidoki, Ida. Ida wybiera się. Teraz tak. Łamigłówki. O, takie to ja lubię łamigłówki. Spokojne, bez nerw. Bez nerwów po prostu. O, teraz mogę, nie wiem, co ja mogę. Gdzie ja teraz mogę? <laughs> No tak. Już gra pokazała, że to 3D nie funkcjonuje jako takie. <laughs> No tak. Mindfuck po prostu. Mindfuck.
Jeszcze jak się będzie obracać ta mapa, to już w ogóle będzie masakrator, nie? A quest for <laughs> forgiveness ukończono. Dziękuję. <laughs> 7 minut nagrywek. Dobra, Monument Valley. Teraz będzie trójka. I teraz będę miał możliwość obracania mapą. 3. Klik. Wczytywando. Rozdział 3. Ukryta świątynia, w którym Ida odbywa nieoczekiwane spotkanie. Tylko czy... Co ja mam tu zrobić? Aha. Dobra, comprende. Jest tu coś jeszcze? To tutaj. Aha, mogę... Aha, dobra. Tymi to mogę nią. Okej, teraz rozumiem. Podejdź tu. Pust. I teraz rozumiem, że jak ona wejdzie do środka, to się tepnie tutaj na górę. Okej. Okay. Tu coś się pojawi. Tu coś się pojawi. To się obróci. Okej, idziemy teraz tutaj. Psztęk. O, tutaj mamy jakiegoś szeńszeja. Idziemy do niego. Hello. Te stare kości długo czekały w mroku. Jak daleko zaszłaś, cicha księżniczko? Co tutaj robisz? Kolejna mapka. Pyk, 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 pyk i o koniec. Dobra, idziemy tu. A, dobra, taka ala winda. Dobra, okej. To tutaj trzeba stanąć. Tu trzeba stanąć i się zwindować. No to? Dobra, już wiem jak. Puść mnie. Puść mnie. Widać, widać? Wszystko git? Wszystko good? Ojej. Mam nadzieję, że gitara majonez. No tak. A to? Comprende. Dobra. Tutaj sobie staniemy. Pyk, dziękuję. Tu. I know. Taka fajna chillera.
Tu. A, dobra, nie, jest okej. Stajemy tu. Stajemy tu. I tu. Nie. Dobra. Inaczej. Na dół. Tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Everything under control. A jak na samą górę, to się nic nie da. Dobra, tutaj. Do góry. Tu. Schodki. Jej. Sztang. No wiadomo, to nie jest gra triple A. Oni nie będą rozdawać gier typ triple A. No na razie przynajmniej się nie zapowiada, no bo w przyszłym miesiącu też widać, no jest Ghost Runner dwójeczka. To jest taka gierca chyba, którą każdy zna. Czy lubi, to nie wiem. Cyberpunk. Ukończono. Świat cyberpunka i musimy tam latać z mieczem. Hua, hua, cing, ciong, ciong. Samuraje. Samuraje w cyberpunku. Dobra, mamy to. Teraz czwarta. To jest jeden rozdział, czy to jest w jednym rozdziale 8 mapek? Rozdział czwarty. To jest odpowiedź na moje pytanie. Wodny pałac, w którym Ida odkrywa nowe sposoby na chodzenie. O, god damn it. Czyżby to jest odnośnie... Czy to jest odnośnie właśnie przerzucania? Aha, dobra, tutaj trzeba pcipcik nacisnąć. Dobra, i teraz tak. Okej, i teraz tutaj wchodzę. Aga, <laughs> dobra. No trzeba mieć trochę tego zmysłu. Wick? Gdzie ona wyjdzie? A, tutaj. Dobra, zdążyła? Dobra, trzeba tutaj nacisnąć. Coś się otworzy. No właśnie o tym mówiłem. Nowe sposoby na chodzenie. Oho. Ona tędy nie przeskoczy. A jakbym tu wszedł? No co z tego, że ona dojdzie tu, tu się... Aha, dobra, jest.
<laughs> Nie, no wtedy tutaj mogę wejść i to nacisnąć. Aha, no to Ida odkryła faktycznie nowe sposoby nachodzenia, no. No to faktycznie odkryła nowe sposoby. Mówiłem, że trzeba będzie tym napierdzielać. Teraz tu się to połączy. Teraz robimy tak. Teraz wchodzimy tu. Nie. Tu są te. <laughs> Nie zauważyłem drabiny. No. No i co? Aha, mostek. Ida właśnie odkryła nowe sposoby nachodzenia. Propsik. Propsik dla Idy, naprawdę. Dobra, komprendę. Wchodzimy tu. A to? A to zostawię na razie jak było. Dobrze, że ona nie spadnie. <laughs> Dobra. Dobra, to było tak, nie ruszam. Tu. Tu. O, właśnie, wejść do środka. O, kolejny. Dobra. Trzeba z nim zagadać. Kiedyś to była Dolina Ludzi. Teraz pozostały tylko nasze budowle, bez blasku dawnej chwały. Dlaczego wróciłaś, złodziejska księżniczko? Dlaczego jesteśmy złodziejską księżniczką? Jesteśmy złodziejską księżniczką. Smutno. Dobra. Kra, kra. Teraz tyk i tyk, koniec. One mnie obserwują, te kra, kra.
New Walk to Walk. Ukończono. Okidoki. Monument Valley. I teraz będą bardziej skomplikowane rzeczy. Piąteczkę sobie jeszcze przejdziemy. Zobaczymy, co nas czeka na piąteczce. Zaraz się okaże, że w jednym odcinku, że w godzinę idzie to przejść całe, nie? Klik. O. Się robi coraz ciężej. Rozdział 5. Wieża, w którym Ida napotyka uciążliwych krukoludzi. Dobra, muszę ich unikać, tak? Nie, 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 wracaj. A jak to sobie stanę? Co to się otwiera tutaj? Ej, tutaj coś się otwiera. Nie mogę chyba... A jak on chodzi? <laughs> On się tutaj tak tepie, dobra. Dobra, ja wiem, jak tam trzeba dojść. Tutaj. Kra, kra. Nie! Uciążliwe. Ale one chyba nie potrafią, że tak powiem, zdyskwalifikować jej. <laughs> Dobra, dawaj tutaj szybko. Dobra, i teraz z powrotem. Tutaj. Niech se tam chodzi. Dobra, już wiem, o co chodzi. Dobra. Zdążę? Zdążyłem. O, fart. Tutaj sobie stanę. Pa, para, pa, pa, pa. Dlatego to jest takie ciemniejsze. Tutaj nie wiem, widać pewnie, że to jest takie ciemniejsze. Dobra, tutaj. Robimy. Dobra, udało się. Dobra, niech on się odbije. Dobra. <laughs> Dyskwalifikacja. Dobra, teraz tutaj szybko. Jak tutaj wejść? Jakiś pomysł? A, dobra. Zdążę? Dobra, zdążyłem. Pyk. O, tutaj. Trzeba się cofnąć. I na górę. Opa, dobra. Wejdzie to na górę po schodach? Czy kruko ludzie nie potrafią chodzić po schodach? <laughs> Dobra, jesteśmy teraz w kolejnej, nie wiem, na kolejnym piętrze. Dobra, podejdę tutaj, coś się stanie. Aha. To jak nie tu, to tu. On teraz tak będzie chodził.
Dobra. Trzeba było to ze sobą wszystko zgrać. <laughs> I tam teraz tam sobie chodzi. Nie było go widać w ogóle. Tutaj coś się uruchomi teraz. Jakieś wielkie, kurde, te rzębaczki. Wielkie rzębaczkowe rzębaczki. Oho. Dobra, mogę sobie podejść tutaj. Tylko co z tym tu? To się jakoś... Aha, dobra, widzę. Zaraz, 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 zaraz. Sam sobie stanę tutaj. Trzeba go tutaj puścić. I jak on tutaj podejście, one nie chodzą po schodach przecież. Nie zejdzie na dół. Co mi to dało? O tak? Nie, ona po prostu... Tam nic się nie dzieje, że coś się stanie złego. Co to zrobić? Dobra, teraz rozumiem. Trzeba go do piwnicy skitrać. Nie wiedziałem, że to tak kilka razy można. O. Proszę bardzo. <laughs> I do piwni. <laughs> Dobre. O. Okej. Nie wiem, tutaj? Nie, nie, nie. Dobra, dobra. One tylko drą mordę, tak więc nie. Nic się nie dzieje. Da się tym obracać? Nie. Spacją? Nie. WASD? Nie. Dobra, inaczej. Tu trzeba pewnie wejść. Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra, nie denerwuj się. No, jesteśmy wyżej. Okej, krukoludzie. Niech sobie tam idzie, a ja sobie pójdę tu. Dobra, o tak. I co? I wyjdziemy tu? Nie, tu. Okej, to nic nie daje.
Dobra, inaczej. Dobra, i będzie dar się. Aha, dobra, bo on aż tutaj idzie, okej. Dobra, robimy tak. Bo nie wiem, co mi to dało. <laughs> Wiem, co mi to dało. On sobie teraz pójdzie na górę. A my przejdziemy. Pyk. Pięknie. To jest sama góra. O, jaki ładny księżyc. Okej. Dobra, już wiem, o co chodzi. Przechodzimy tu. Pyk. Chodzimy tu. Pyk. Wchodzimy tu. Obracamy. O, chodzimy tu i do góry. Wik. O! Dlaczego nie mogę przejść? Aha, dobra, muszę tutaj stanąć. Jeszcze raz. Staniemy tu. Staniemy tu. O, teraz można. Na samą górę. I pyk. Jest piąteczka. Fajne na chillerkę, tak. O, o tak, o, o. Piąta mapka za nami. The Crow People. Mamy sobie tutaj kurczaki nasze krukoludzie, które nam przeszkadzają w zdobywaniu szczytów. Hihi. I szósta mapa, i szósta, i siódma, i ósma, i dziewiąta, i dziesiąta, i 11, i 12, i 13, a resztę po prostu odkryjcie sobie sami. Polecam serdecznie, żeby się odstresować, przykminić, pokminić po stresującym dniu, zamiast włączać jakiegoś Battlefielda, Call of Duty, czy po prostu jakiegoś innego sieczkoza, załączyć sobie coś takiego i naprawdę zchillować pompkę, bo to bardzo fajne takie coś jak Strange Horticulture była wcześniej 2 tygodnie temu na Epiku. Handlujemy ziołami, handlujemy tak, no ziołami, kwiatami ogólnie. Bardzo fajnie też chilla. Ja sobie to zostawiłem, mam już 10, 11 chyba bodajże dzień i dalej w to gram tak o sobie wieczorkami, ale to chyba też zostawię na pewno. Tak więc tak wygląda Monument Valley. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam polecić dodanie do biblioteki. Może kiedyś się przyda, jak nie, no to zawsze warto mieć tą jedną ekstra grę. Hi, hi.
No a teraz nic innego mi nie pozostaje, jak się z wami pożegnać. Dziękuję, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej, pa, pa, pa.